Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie ładnych parę lat. Do domu
Hej, witam was serdecznie, z tej strony hallack. Słuchajcie, dzisiaj, tak, dzisiaj pod lupą ten właśnie czołg T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, czyli słynny RUDY. E, tak sobie pomyślałem, że kiedyś, że jak już będzie te dwadzieścia tysięcy widzów, to chyba to będzie dosyć dobry moment, żeby <laughs> właśnie w tej mojej serii umieścić ten właśnie pojazd. E, no cóż, co można o nim powiedzieć? Słuchajcie, na pewno nie byłby taki sławny w Polsce, gdyby nie wiadomy serial Czterech Pancernych i Pies. E, każdy z was, no nie wiem, może ci najmłodsi jedynie mogą nie kojarzyć, natomiast tak naprawdę wszyscy, którzy mają powiedzmy te dwadzieścia wiosen i więcej, e, bardzo dobrze go kojarzą, a ci, którzy mają ponad trzydzieści wiosen, no to już jest naprawdę <laughs> serial wle-, wręcz kultowy, dla mnie również. E, co prawda, wiadomo, był to serial częściowo propagandowy, częściowo były tam zakłamane fakty historyczne, na przykład słynny odcinek, w którym to, e, dostali rozkaz pomocy i chcieli pomóc w Powstaniu Warszawskim. Pamiętacie być może, e, oczywiście nikt wtedy nie chciał pomóc, wręcz przeciwnie, e, Rosjanie wzięli to na przeczekanie. E, no ale, ale słuchajcie, serial był niesamowity i chyba dzisiaj, gdybym miał powiedzieć, jaki jest najlepszy serial, to na pewno znalazłby się w pierwszej trójce. E, naprawdę, jak na tamten okres, nakręcony z niezwykłym rozmachem, <laughs> wiadomo, że pojawiały się tam kartonowe czołgi, <laughs> ale słuchajcie, no miał klimat i chyba do dzisiaj ma klimat. To już, już takiego serialu nigdy nie będzie. No a cóż, dzisiaj pod lupą. E, czołg jest, słuchajcie, rewelacyjny. Cóż to dużo mówić, jest rewelacyjny. E, ale tradycyjnie zaczniemy sobie od pancerza. Otóż, moi drodzy, mamy tutaj podane czterdzieści pięć milimetrów. E, I tak rzeczywiście jest, ale należałoby chyba wspomnieć, że ta belka, która się tutaj znajduje, czyli mniej więcej na łączeniu tych płyt, ma około dziewięćdziesiąt milimetrów. Natomiast czterdzieści pięć milimetrów czołg ma tutaj na całej powierzchni tej płyty przedniej, także dziobek, czy też brzuszek, jak tam wolicie, oraz także tutaj boki, e, i pod gąsienicami ma czterdzieści pięć milimetrów. czterdzieści milimetrów jest tutaj mniej więcej, gdzie są te wizjery. One tutaj są zasłonięte, ale mają około czterdzieści milimetrów. czterdzieści milimetrów też ma tył tego pojazdu. Gąski są traktowane jako pancerz dwadzieścia milimetrów.
Bardzo, bardzo ciekawą rzeczą jest wieża w tym czołgu. Ona potrafi przyjąć za zero i potrafi zdingować. Dlaczego? Otóż z przodu ma dziewięćdziesiąt, to jak na czołg medium jest całkiem fajnie, ale ta osłona działa również ma dziewięćdziesiąt i otwór tutaj jest oczywiście troszeczkę mniejszy. To znaczy, jeżeli tutaj strzelacie, to możecie przebić te dziewięćdziesiąt, ale pod spodem jeszcze chyba jest około czterdzieści pięć milimetrów. Także można to traktować jako pancerz warstwowy i tutaj sporo razy za zero wam wejdzie. dziewięćdziesiąt również o dziwo ma wieżyczka obserwacyjna dowódcy, czyli bardzo dużo. Jak na czołg średni, ja do tego poziomu szóstego to jest bardzo dużo. Boki tej wieży to około siedemdziesiąt pięć milimetrów, też całkiem nieźle. I tutaj ta podstawa również około siedemdziesiąt pięć milimetrów. Góra wieży bardzo cieniutka, dwadzieścia, to samo te pokrywy tutaj silnika, również dwadzieścia. Natomiast pięćdziesiąt dwa milimetry ma tył wieży. Zawsze pewnie jak zwracacie uwagę na czołgi radzieckie, to widzicie takie pałąki, które są przyspawane w wielu miejscach. Otóż Rosjanie mieli w zwyczaju transportować piechotę w ten sposób i miało to ułatwić, powiedzmy, albo mocowanie jakiegoś tam ładunku, albo po prostu piechurzy się trzymali tego. No i cóż, to chyba koniec omówienia pancerza. To jest pancerz bardzo prosty, nie ma tutaj żadnych ukrytych jakichś weak spotów i tak dalej. Zresztą ten czołg no, ma czterdzieści pięć właśnie tutaj z przodu, spokojnie można go przebijać, ale czołg jest to rewelacyjny, moi drodzy, no jest rewelacyjny po prostu. Za sprawą właśnie tego, czyli armata osiemdziesiąt pięć milimetrów, jak na czołg medium, yy, właśnie na szóstym poziomie, no jest po prostu fantastyczna. sto czterdzieści cztery penetracja to naprawdę wystarcza. Jeżeli was wyżej wylosuje, spokojnie na gold pestkę możecie przerzucić na tą amunicję premium. E, chociaż może i nazwę trzeba było <laughs> zmienić, bo już nie ma amunicji premium. E, sto dziewięćdziesiąt cztery aż ma, no i co jest bardzo ważne, potężne obrażenia. sto osiemdziesiąt, słuchajcie, przy szybkostrzelności dziesięć, na tym poziomie to jest rewelacja. Do tego mamy celność zero trzydzieści siedem, to również nie jest najgorzej. I zawężanie kółeczka dwa trzy, yy, czyli także jest to fajnie. Do tego czołg jest dosyć szybki, ja go niedawno kupiłem tylko po to, żeby zrobić właśnie to pod lupą. I tutaj mamy silnik, ja chyba jeszcze nie mam wymaksowanego tego czołgu, zaraz zobaczymy. Silnik maksymalny kosztuje aż dziewięćdziesiąt tysięcy, ma sześćset koni, podczas gdy ten stokowy ma pięćset, czyli przy tej masie, a zwróćcie uwagę, że masa tutaj jest trzydzieści trzy, trzydzieści cztery można powiedzieć tony, no sto koni więcej to będzie bardzo dużo. Jeżeli chodzi o opuszczanie tego działa, to może opuścić o siedem stopni. Mogłoby być lepiej, ale nie jest to tak najgorzej. Natomiast podniesienie o dwadzieścia dwa stopnie i to jest już fajna wartość. Jeżeli obrócicie wieżę do tyłu, to to opuszczenie działa się zmniejszy o jeden stopień, czyli wtedy będzie miało sześć stopni, natomiast podniesienie się nie zmienia. Bardzo fajna rzecz, pociski do tego działa. O, tutaj mam w zapasie kupione sześćdziesiąt pięć gold pestek. Słuchajcie, pociski te zwykłe przeciwpancerne mają prędkość bardzo dużą, około dziewięćset pięćdziesiąt metrów na sekundę. Natomiast jeżeli zmienicie na ten pocisk, to jest już taki kompozytowy, yy, można powiedzieć pocisk, to ma aż tysiąc dwieście prawie. To jest naprawdę, naprawdę bardzo duża szybkość. Przypominam Wam cały czas, że jesteśmy na szóstym poziomie. Zresztą działo jest tak dobre, że występuje w tych późniejszych czołgach następnego poziomu. Do tego szykuje nam się czołg T trzydzieści cztery osiem, przepraszam, T czterdzieści cztery osiemdziesiąt pięć Premium. No i nie wiem, nic na to na razie nie wskazuje, ale gdyby miał to działo, to naprawdę super pojazd byłby, super. Wtedy na pewno bym go sobie sprawił, chociaż wolałbym właśnie premiuma takiego jak ten, czyli rudego, dokładnie z tym maskowaniem, e, z tymi właśnie łapkami odciśniętymi. No taki pojazd premium w Polsce na pewno sprzedałby się niesamowicie. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to proponuję Wam oczywiście dosyłacz, także ulepszony system naprowadzania i tu macie właściwie pełną dowolność. Niektórzy stosują wentylację, inni znowu stosują na przykład skrzynkę narzędziową, jeszcze inni optykę albo wręcz lornetę. Słuchajcie, tu jest naprawdę pełna dowolność i ja sam nie wiem, jeszcze nie zdecydowałem się tutaj na żaden moduł. W każdym razie wybór jest naprawdę dość spory. Teraz yy, załoga, <laughs> tak jest. Załoga składa się oczywiście z dowódcy, któremu radziłbym dać yy, po prostu albo żarówkę, albo na przykład naprawę. Żarówka i naprawa to są takie dwie podstawowe właściwie yy, umiejętności. Następnie mamy celowniczego. Celowniczemu powinniśmy dać, oprócz oczywiście naprawy, wszystkie takie umiejętności, które pozwolą nam strzelać w ruchu, ponieważ tym czołgiem w ruchu bardzo często się strzela. Pamiętajcie, że ruch to nie tylko wtedy, kiedy jedziecie przed siebie i po prostu strzelacie, ale także wtedy, kiedy szybko wychylacie się zza jakiejś przeszkody, oddajecie strzał i chcecie się cofnąć. To tak jest, także jest ruch. Następnie mamy kierowcę. Kierowca oczywiście powinien zadbać o to, żeby właściwości jezdne tego pojazdu się poprawiły, ponieważ jedną z jego głównych zalet jest właśnie mobilność i to, że możemy po prostu przyfasolić komuś z boku.
Radiotelegrafista standardowo, naprawa jest podstawowa, później możemy się pokusić o danie dla wszystkich załogantów Braterstwa Broni. No i ładowniczy, ładowniczy oczywiście wiadomo, również naprawa i również coś związanego z ładowaniem, na przykład możecie sobie wziąć bezpieczne magazynowanie. Jak należy grać tym czołgiem? Słuchajcie, musicie mieć y, świadomość tego, że macie do dyspozycji bardzo dobre działo i chodzi o to, żeby być ruchliwym, to znaczy zmieniać pozycję, albo jeżeli już znajdziecie sobie dobrą pozycję, to po prostu wykorzystywać tą wieżę, wykorzystywać to, że macie tutaj w tym miejscu naprawdę bardzo dobry pancerz, po prostu wychylacie się, oddajecie strzał albo pokazujecie tą wieżę i bezczelnie <laughs> nawalacie w przeciwnika. Do tego macie tutaj oczywiście weak spot, natomiast tak jak wcześniej Wam powiedziałem, ta wieżyczka obserwacyjna ma dziewięćdziesiąt milimetrów aż, to jest całkiem sporo, całkiem sporo. Niestety losowanie tego czołgu nie jest najlepsze ostatnio, ale ja wiem, o co chodzi. Chodzi o to, że mnóstwo ludzi dorobiło się wysokich poziomów ze względu na te misje po dwieście pięćdziesiąt tysięcy dziennie. I niestety często ten czołg jest losowany na dole. A mamy siedemset dwadzieścia życia, więc do tych wyższych poziomów jesteśmy na dwa strzały. No i cóż, jeżeli tylko macie ochotę, to bardzo, bardzo polecam Wam grę tym czołgiem, jest naprawdę rewelacyjny. A jeżeli nie oglądaliście serialu Czterej Pancerni i Pies, no to moi drodzy, macie to jak najszybciej nadrobić, kurczę. To jest na przykład moje dzieciństwo i wielu z Was na pewno. W każdym razie to jest koniec tego krótkiego opisu. Żegnam się z Wami, moi drodzy, i do usłyszenia.
Powrócimy wierni po wiosenny bez.